Cześć, tu Bartek z kanału Szef Swojej Kuchni. Dziś mam dla Was bardzo prosty przepis na wołowy kebab kofta do przygotowania w domu lub do zabrania na grilla. Zaczynajmy. Przepis jest bardzo mało wymagający. Potrzebna nam będzie przede wszystkim mielona wołowina, a do tego dwa ząbki czosnku, pół cebuli, garść świeżej natki pietruszki, trochę oliwy oraz przyprawy. Mielony kmin i kolendra, cynamon, chili, sól i pieprz. Potrzebne będą też patyczki do szaszłyków. Jeżeli planujecie zabrać te kebaby na grilla, trzeba będzie te patyczki wcześniej namoczyć przez minimum 30 minut. Przygotowania zacznę od połowy cebuli, którą trzeba pokroić bardzo drobno. Można ją ewentualnie zetrzeć, ale lepiej miejcie wtedy pod ręką okulary do pływania. Następna w kolejności jest pietruszka, którą najpierw zwijam, a potem kroję i drobno siekam. Dobra, zabieramy się za przygotowanie mięsa. Mięso mielone przyprawiam po kolei łyżeczką mielonej kolendry i kminu, pół łyżeczki chili, choć użyjcie jej wedle uznania, i pół łyżeczki cynamonu. Dodaję łyżeczkę soli i doprawiam pieprzem. Następne są dwa wyciśnięte ząbki czosnku i przygotowane wcześniej pietruszka i cebula. Dodaję około 2 łyżek oliwy, które doda odrobinę smaku i ułatwi formowanie kebabów. Całość mieszam i solidnie wygniatam, by smaki dobrze się ze sobą połączyły, aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Można już formować kebaby. Potrzebna jest jakakolwiek płaska powierzchnia, może to być blacha jak tutaj, i odrobina oliwy. Ja będę mięso dzielił tutaj na 8 kebabów, bo przygotuję je w domu na patelni grillowej. Ale jeżeli ty chcesz zabrać je ze sobą na grilla, to możesz je spokojnie podzielić na 4 lub 5 sztuk. No i dobra, patyczki łamię na pół, bo całe nie zmieszczą się na mojej patelni, a potem nabijam i formuję kebaby. Technika jest zupełnie dowolna, ważne jest tylko, by były jednakowej grubości, wtedy usmażą się w tym samym czasie. I ja sugeruję, żeby to było około 1,5 cm. Po uformowaniu wszystkich kebabów zakrywam je folią i wkładam do lodówki na minimum 30 minut. To bardzo ważne, by smaki miały czas, by się rozwinąć. Najlepiej zostawić je w lodówce na noc, choć nawet te pół godziny da zadowalające efekty. Ja swoje kebaby usmażę na patelni grillowej na odrobinie oleju, który rozprowadzam ręcznikiem papierowym.
Patelnię rozgrzewam na średnio wysokim ogniu i dodaję pierwsze 4 sztuki. Smażę je po około 3 minuty z każdej strony, choć ten czas będzie w dużym stopniu zależał od wielu czynników, więc po około 5-6 minutach smażenia możesz zdjąć jeden z kebabów z patelni i sprawdzić, czy są już gotowe. Po 3 minutach kebaby obracam i zostawiam je na patelni na kolejne 3. Odpowiedni czas gotowania jest bardzo ważny, bo przecież nie chcemy jeść przesmażonego mięsa. Jeśli chcesz, możesz zacząć od smażenia jednego i w ten sposób przetestować wymagany czas smażenia. Gotowe kebaby można serwować z ryżem lub frytkami, choć polecam je podać z domowym chlebem pita, który szybko można przygotować według przepisu dostępnego już niebawem na tym kanale. Polecam też połączyć te bliskowschodnie danie z polską mizerią. Dodaję jeszcze troszkę oliwy i odrobinę posiekanej pietruszki do dekoracji i gotowe. To aromatyczne danie to prosty sposób na urozmaicenie sezonu grillowego. Możesz je podać z ulubionym sosem czosnkowym lub chilli. Smacznego!